No dobra, w tamtym odcinku pokazaliście mi, że macie moc. Zsumowałem wasze łapki, wasze suby i wasze komentarze. No i będę musiał wykopać około dziesięć tysięcy kratek więcej niż zakładałem, bo zakładałem tysiąc, bo wiecie, tam jest trudno, tam jest lawa i tam w ogóle jest ciężko i tak dalej. I miałem dołożyć od siebie tylko tysiąc, no ale skoro wy daliście aż dziesięć tysięcy, no to ja dam drugie tyle od siebie. Także witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku, na którym wykopiemy dwadzieścia tysięcy kratek w netherze. No ale nie byłbym sobą, gdybym nie walnął wam kolejnego wyzwania, bo zauważyłem, że mega wam siadło, więc uwaga, bo teraz licznik będzie dowalony. W następnym filmie za każdą łapkę w górę będę musiał przelecieć elytrą pięć kratek. Za każdy komentarz kolejne pięć kratek, no a za każdą subskrypcję, teraz usiądźcie, pięćdziesiąt kratek do przodu będę musiał przelecieć, ponieważ będę szukał fajnych miejscówek albo jabłek nocza w strukturach, więc wbijajcie łapki w górę, komentujcie, oczywiście subskrybujcie dzwoneczkiem, wszystko ładnie sobie podliczymy, no i zobaczymy, ile w następnym odcinku będę musiał dla was przelecieć. Także oczywiście wam wszystkim życzę powodzonka i lecimy z filmem. Puh! No to co? Witam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Nitek, robi się niebezpiecznie, bo idziemy do Netheru i tam jest niebezpiecznie. Dobra, dawka cringe'u na ten odcinek, mam nadzieję, że już wyczerpana, więc zabieramy się do roboty. Na starcie, tak samo jak w tamtym odcinku, bo kto nie oglądał, zapraszam serdecznie, bo teraz będzie spoiler tamtego odcinka. Polecieliśmy do Endu po shulker boxy. No i jak widzicie, przygotowałem sobie tak jak w tamtym odcinku, zresztą widziałem, że w komentarzach to bardzo doceniliście, że w ogóle fajna skamielina, że one są rzadkie i że w ogóle fajnie, że zrobiłem te shulker boxy w innych kolorach, że to fajnie było widać. Tak samo zrobiłem w tym odcinku, dlatego jak widzicie, robimy sobie białe shulker boxy, robimy sobie żółte shulker boxy na złoto, na kwarc oraz, no wiadomo, no yy, tych netherite'owych skrapów nie będziemy zbierali nigdzie, one będą oczywiście w ekwipunku. No ale dobra, budzimy się i teraz pokażę wam, jak to wszystko będzie wyglądało. Nasze oczywiście shulker boxy przygotowane, wszystko zrobione. Mamy czterdzieści cztery złote jabłka, więc yy, co, powolutku będziemy się zabierali w drogę, ale jak widzicie, tych jabłek chyba jest troszeczkę za mało, no bo domyślacie się, to jest tryb U H C. Wiem, wielokrotnie to powtarzam, ale cały czas, za co w ogóle mega wam dziękuję, z odcinka na odcinek jest coraz więcej osób i jakby jest was naprawdę turbo dużo i cały czas to muszę wyjaśniać, że to jest tryb U H C, na którym regenerujemy zdrowie tylko poprzez potki regeneracyjne, yy, dania regeneracyjne albo złote jabłka, a że złote jabłka się jako jedyne stakują, no to wiadomo, czym się leczymy. No i dobra, jak widzicie, zaczynamy z grubej rury, bo poleciałem sobie tak samo jak w tamtym odcinku na kordy zero zero. No i dobra, przygotowałem złoto, przygotowałem wszystko i z kordów zero zero startujemy nasze kopanie. No i już jak widzicie, daleko nie zaszedłem, bo zdążyłem dosłownie wykopać sześćdziesiąt bloków i już mi się lawa na mordę wylała. No i już wiedziałem, że w tym odcinku że tak powiem, tutaj troszkę a la Gimper, bo niedługo się bije, trochę nawiążemy, lekko nie będzie. No bo na pewno w tym odcinku, jak się domyślacie, lekko nie będzie. Udało nam się też jakieś złoto znaleźć, no i mamy nasz pierwszy netherite na kratce czterysetnej, więc jak się domyślacie, no w tym odcinku wydaje mi się, że tego netherite'u jakoś mega dużo nie znajdziemy. Może nie netherite'u, co bardziej zgliszczy. Wydaje mi się, że możemy jakoś mega dużo nie znaleźć, bo na razie mamy chyba tylko trzy sztuki po pięciuset kratkach, także nie jest kolorowo, a tutaj jeszcze przy okazji, jak widzicie, wykopujemy sobie nasz kwarc. Ale ogólnie, teraz tutaj w tle widzicie kopanko, więc troszkę sobie z wami pogadam. Jeżeli mogę wam coś polecić na waszych światach hardcore, to powiem wam teraz tak troszeczkę przedpremierowo, że nie polecam wam robić tego w netherze w ten sposób, bo jest to naprawdę cholernie trudne. Zresztą jak widzicie, przed chwileczką byłem na kratce czterysta, chyba tam osiemdziesiątej, pięćsetnej. No a teraz możecie zobaczyć, że co? Jakby czemu jesteś na kratce zero na minus sto dziesięć? Co się stało, Nitek? O co kaman? Jakby kaman o to, że zrobiłem pięćset kratek y, bez potrzeby, bo jak się okazało, nie wiem dlaczego, ale trafiłem na jakąś mega turbo nieudane miejsce. I słuchajcie, dosłownie, jak widzieliście te pięćset kratek, kopałem je dla was około godzinę. Lawy było masakrycznie dużo. Musiałem robić ogromne ronda, aby to omijać, więc postanowiłem, że jest po prostu bez sensu. No i jak widzicie, poszedłem kopać w drugą stronę. Aktualnie jesteśmy na kordach minus sześćset dziewięćdziesiąt, więc odłożyłem sobie cały kwarc, który wykopałem, odłożyłem sobie całe złoto, które wykopałem. No i tutaj możecie zobaczyć, że wróciłem do Overworldu. Dlaczego? Niestety znowu trafiłem na przeogromne jeziora lawy, więc postanowiłem, że troszeczkę zmienimy taktykę. Po pierwsze, wróciłem do domu zrobić sobie jabłka, bo już wiedziałem, że wziąłem ich zdecydowanie za mało, bo po przekopaniu tylko tysiąca kratek zeszło mi ich aż dwadzieścia, więc już wiedziałem, że jabłek będzie zdecydowanie za mało, dlatego poleciałem. Kupiłem sobie oczywiście dwa staki jabłek od naszych wieśniaków. Jak wiecie, złota nam nie brakuje, złota naprawdę mamy, że tak powiem, ładnie w pytkę, więc biorę całe złoto, które mamy i zaraz będziemy sobie dorabiali tutaj naszego, e, naszych złotych jabłek. Także wszystko pięknie, ładnie sobie oczywiście przerabiamy, wchodzimy do naszego stołu, e, przerabiamy sobie złoto na jabłuszka, no i teraz tak przygotowani możemy już w końcu iść do netheru, bo powiem wam, że mógłbym oczywiście kopać powoli, patrzeć na każdą lawę, zwracać uwagę, ale wtedy po pierwsze, ten odcinek miałby jakieś czterdzieści minut i wątpię, że komukolwiek z was chciałoby się to oglądać, a po drugie, no jakby guys, y, nie o to chodzi, żeby wszystko tak zawsze robić bezpiecznie, tylko żeby właśnie troszkę było tej adrenalinki, tym bardziej, że jest to U H C, ale wy wiecie, że ja nie jestem graczem, który gra na U H C w ten sposób, że awczy po sto dni w jednym miejscu i nabija sobie pięć tysięcy dni. Ja jestem aktywnym graczem, ja lubię ostry zapierdziel, dlatego jak widzicie nie oszczędzam się. No i wracamy do Netheru i jak widzicie mamy osiągnięty kamień milowy, kratka minus tysięczna, dlatego że od tej kratki rozpoczynamy nasze wyzwanie. Tam jak widzieliście, na początku odcinka przekopaliśmy pięćset kratek, potem przekopaliśmy ich chyba sześćset, więc było ponad tysiąc, więc tutaj zaczynamy od kratki minus tysięcznej i postanowiłem, że cokolwiek by się nie działo, choćby Ogromne jeziora lawy były na naszej drodze, to już trudno. Mam tych jabłek dwa i pół staka, musi nam to wystarczyć, dlatego jak widzicie, tutaj sobie cały czas wykopujemy nasze netherite scrapy i naprawdę było tego całkiem sporo, o dziwo, bo wtedy na początku naprawdę troszkę to nie oddawało, a teraz no można zobaczyć, naprawdę jest tego całkiem, całkiem sporo. A i w ogóle jeszcze raz z tego miejsca, jak teraz sobie kopiemy, chciałem tutaj delikatny komentarz wam przekazać odnośnie ostatniego odcinka, że strasznie chciałem wam w ogóle podziękować, bo teraz tu widzicie, że sobie odkładamy nasze rzeczy, mamy przygotowany kwarc, mamy przygotowane złoto. W ogóle po chwileczce ogarnąłem, że po co ja zbieram złoto poprzez normalny kilof z fortuną, skoro mogę zbierać złoto Silk Touchem, dzięki czemu będzie mi ono zajmowało znacznie mniej miejsca w ekwipunku. No i jak pomyślałem, tak też zrobiłem, minus dwa tysiące czterysta, jak widzicie, cały czas netherite zbierany. No ale dobra, o czym chciałem powiedzieć? Chciałem wam mega turbo podziękować za aktywność pod tamtym filmem. I naprawdę, jeżeli teraz, drogi widzu, nie wiem, Mateusz, Łukasz, Patrycja, Natalia, Zosia, jeżeli teraz to oglądasz, mam do ciebie prośbę. Zejdź tam pod spodem, napisz jakiś miły komentarz, będzie mi strasznie miło. Walnij łapkę i walnij suba, jeżeli jesteś tutaj nowy, bo uwierzcie mi, że mega to na mnie działa motywująco. Każda wasza łapka, każdy wasz komentarz, każdy wasz sub po prostu uskrzydla mnie, daje mi masakryczną ilość pomysłów i zachęca mnie do jeszcze lepszego nagrywania dla was, więc mega, mega dzięki. No i naprawdę w tym odcinku mam nadzieję, że mi mocno dowalicie, abym w tamtym musiał lecieć, nie wiem, sto tysięcy kratek, zobaczymy. E, ile wyjdzie, tyle oczywiście wyjdzie. No ale dobra, teraz już wracamy do tego, co się dzieje na filmie. No bo jak widzicie, mamy kordy minus pięć tysięcy czterysta, cały czas udaje nam się naprawdę fajnie tutaj te netherite wykopywać i powiem wam, że na początku tego odcinka troszeczkę, może nie tego odcinka, co jak nagrywałem ten odcinek, troszeczkę się martwiłem, że tego netherite'u nie będzie jakoś dużo. Mówię, kurczę, chociaż żeby udało się ogarnąć stack. No to powiem wam, że stack udało nam się uzbierać spokojnie i to było mega dziwne, ale teraz dlaczego udało nam się go aż tyle zebrać? Powiem wam delikatnego protipa od siebie, na którego może część z was wpadła, może część z was nie wpadła, ale już wam go przekazuję. E, ja kopałem sobie na kratce mniej więcej od dziesiątej do piętnastej, w zależności od tego, jak była lawa, bo czasami trzeba było ją oczywiście omijać. E, I powiem wam, że ja kopałem sobie na granicy chunków. Jak w tym momencie możecie zobaczyć, akurat teraz byłem na kordach tam e, minus sześć i tak dalej, ale ogólnie cały czas kopałem na kordach zero. Dzięki temu byłem na granicy łączących się chunków, a mając dwa łączące się chunki, jeżeli ktoś z was nie wie, tak, teraz mamy kontekst ciekawostki z Nitashim. Minecraft jest tak stworzony, że na jednym chunku może się wygenerować ileś tam danych rud, surowców i tak dalej. No i w Netherze działa to w ten sposób, że na jednym chunku może się wygenerować maksymalnie jedna ruda netherite'u i to maksymalnie w ilości trzech sztuk. Więc najlepszym sposobem na kopanie netherite'u jest właśnie kopanie na granicy chunków, bo wtedy mamy szansę, co prawda bardzo małą, wręcz powiedziałbym prawie niemożliwą, ale jednak takowa istnieje, że możemy znaleźć aż sześć zgliszczy w jednym miejscu, oczywiście wykopać je sobie. Tak jak powiedziałem, jest na to dość mała szansa, no ale wiecie, lepiej mieć małą szansę niż nie mieć żadnej, dlatego jeżeli ktoś z was był, że tak powiem, curious, czyli po polsku to jest ciekawy, e, tego, dlaczego kopałem na kordach zero, a nie na kordach jakichś tam innych, to już macie odpowiedź. No ale teraz widzicie, że mamy kordy minus osiem tysięcy siedemset dwadzieścia cztery, Oraz że mamy kordy minus dwieście sześć. Dlaczego tak to wszystko powstało i dlaczego tak to w ogóle wymyśliliśmy? Bo w tym miejscu postanowiłem sobie, że będę zakręcał w stronę naszej bazy i że będę cofał. Ponieważ tego nie było na odcinku, bo nie chciałem was ogólnie zanudzać, ale na początku odcinka, tam gdzie wiedzieliście, że wykopałem najpierw do minus pięćset, potem do minus sześćset. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę wam to pokazać na moim live na Twitchu. Jeszcze robiłem chyba pięć czy sześć różnych podejść i overallowo wykopałem około sześciu tysięcy kratek, tak po pięćset, po sześćset, bo nie mogłem znaleźć odpowiedniego miejsca, aż w końcu je znalazłem, dlatego poleciałem osiem tysięcy do przodu, potem skręciłem dwieście w prawo i wróciłem osiem tysięcy do tyłu, więc razem sumując sobie mamy szesnaście tysięcy kratek oraz to na początku odcinka około sześciu, więc mamy jakieś dwadzieścia dwa tysiące, no ale zaokrąglmy to po prostu do dwudziestu, więc razem te dwadzieścia tysięcy kratek będzie, ale tak jak wam powiedziałem, te pierwsze cztery tysiące były po prostu kompletną mordęgą z mojej strony, a nawet te sześć tysięcy było kompletną mordęgą z mojej strony, dlatego nawet tego nie ma na odcinku, bo tam była dosłownie tylko lawa, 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 złote jabłka, lawa, jabłka, lawa, jabłka. Dlatego teraz już widzicie, zakręcamy sobie, dlatego właśnie jestem na kordach minus dwieście, bo, bo postanowiłem sobie odejść troszkę dalej od tego miejsca zerowego i znowu w miejscu, gdzie się łączą chunki, czyli, czyli na kordach minus dwieście osiem, kopiemy dalej cały czas z powrotem w stronę naszej bazy, no bo po co miałem kopać na minus szesnaście tysięcy, a potem elytrą wracać, skoro po prostu mogłem kopać na minus osiem tysięcy, a potem zawrócić i zrobić sobie jakby obrotówkę. No i tutaj, jak możecie zobaczyć, aktualnie znajdujemy się na kordach minus sto trzydzieści na minus sto dziewięćdziesiąt, ponieważ w końcu udało nam się dokopać cały nasz challenge. No i wykopałem wszystko, co było na ten odcinek, że tak powiem, zamierzone. Tutaj udało nam się w końcu wyjść, powiem wam, że miałem strasznie długą batalię. Jeżeli chodzi o długość nagrywania dni w tym odcinku, zajęło nam to około piętnastu dni, więc nie był to jakiś mega najdłuższy odcinek, no ale też oczywiście do najkrótszych on nie należał. No i dobra, przekopaliśmy dwadzieścia tysięcy kratek w Netherze. Jeżeli chodzi o bilans złotych jabłek, poszło nam ich około dwóch staków, więc powiem wam, no tanio nie było. No a teraz trzeba sobie w końcu zrobić podsumowanie całego naszego dropu, czyli to, co najbardziej w tej serii uwielbiacie. Ogólnie to bardzo was przepraszam, że tego kopania w Netherze było tak mało, ale powiem wam, że no sami sobie zdajecie sprawę, o ile kopanie pod ziemią w normalnym overworldzie jest w miarę ciekawe i jest w miarę fascynujące, bo można spotkać jakieś bardzo ładne miejsca pod ziemią, bardzo ładne cave'y, dużo diamentów, tam mogą być naprawdę mega fajne rzeczy, no to sami się domyślacie, że no w Netherze nie ma kompletnie nic ciekawego, dlatego ukróciłem wam to maksymalnie. No ale w tym odcinku mógłbym, może w tym miejscu mógłbym ten odcinek tak naprawdę już zakończyć, ale postanowiłem, że zrobimy sobie inaczej. No bo tam, jak widzieliście, pokazałem wam cały nasz wykopany kwarc, całe nasze wykopane złoto i w tym momencie postanowiłem zrobić totalnego five heada, bo jak wiecie, cały czas trwa wojna między graczami Minecrafta. Cały czas gracze Minecraft kłócą się o to, Czy lepiej jest złoto z Netheru wykopać kilofem z fortuną, czy lepiej jest wykopać je Silk Touchem i zobaczyć, z czego będzie więcej, bo jak wiecie, fortunka działa w ten sposób, że możemy z jednej rudy złota wydropić na przykład cztery te samorodki, wtedy jesteśmy w tył, a możemy ich też wydropić dwanaście lub chyba nawet szesnaście, więc wtedy jest tego znacznie więcej i wychodzimy na plus, więc nie byłbym sobą, gdybym tego oczywiście nie sprawdził, dlatego jak widzieliście, połowa złota poleciała do przepalenia, a połowa złota poleciała do wykopania. No i tak jak powiedziałem, tak też zrobiłem, więc kto z was dobrze tutaj połączył kropki, to już wie, co będziemy teraz oczywiście robić. Dlatego zaraz sobie polecimy po crafting table, wszystko będziemy sobie oczywiście pięknie przerabiali i zobaczymy, z czego tego tak naprawdę wyjdzie więcej. Czy więcej złota zarobimy poprzez przepalenie, czy więcej wpadnie nam poprzez wykopanie. A wy teraz, guys, zejdźcie tam poniżej w komentarze i napiszcie waszym zdaniem, czego, z czego wyleci więcej, bo jak widzicie, pierwsza porcja wyszła na minus, bo z sześćdziesięciu czterech sztuk wyszło nam tylko sześćdziesiąt sztabek, także zejdźcie tam poniżej w komentarz i napiszcie w komentarzu, jak według was będzie wyglądał wynik, bo jak widzicie, druga porcja wyszła nam na plus i tym razem zrobiliśmy sześćdziesiąt pięć sztabek i jeszcze mieliśmy kilka samorodków na plusie, więc powiem wam, że jest to mega, mega turbo losowe, bo zobaczcie, partia numer trzy i tym razem mamy już sześćdziesiąt cztery sztabki i jeszcze siedem w zanadrzu, więc teraz naprawdę fortunka kołem się potoczyła na naszą stronę i wyszliśmy z tego mega na plus. No ale jak widzicie, już kolejne sześćdziesiąt cztery sztuki oddały tylko pięćdziesiąt siedem, także no to jest właśnie mega losowe, ale dzięki temu, że takie podsumowanie fajne będziemy mogli zrobić, to jest to moim zdaniem bardzo fajny pomysł na odcinek, ale właśnie a propos pomysłu na odcinek, mam dla was fajny challenge. Czy chcielibyście, żebym w przyszłości zrobił specjalny odcinek właśnie z tego złota? No bo jak wiecie, fortunka kołem się toczy i raz się opłaca, raz nie. I jeżeli chodzi o wyliczenie, można to różnie wyliczać. No ale ja w tym odcinku, jak widzicie, teraz robię to na tam podstawie chyba siedmiu staków złota. To jest trochę mało, żeby ocenić, co jest bardziej opłacalne, więc pytanko do was. Czy chcielibyście, abym w przyszłości nagrał dla was specjalny odcinek z U H C, na którym załóżmy sobie, nie wiem, wykopię sto staków złota z Netheru. sto staków. I podzielę je dokładnie na pół. pięćdziesiąt staków wykopię fortunką, a pięćdziesiąt staków przepalimy i wtedy jakby, wiecie, jednorazowo obalimy mit tego, czy bardziej opłaca się kilofem, czy bardziej opłaca się poprzez przepalenie. Co wy na to? Jeżeli chcielibyście, piszcie komentarze, a może coś takiego dla was nagram. No ale dobra, teraz pora do podsumowania. Jak pamiętacie, mieliśmy tam równo sześć staków oraz pięćdziesiąt dziewięć rudy. No a teraz wychodzi nam sześć staków i pięćdziesiąt trzy rudy złota, więc jesteśmy sześć sztabek złota na minusie względem tego, co moglibyśmy sobie przepalić. Zresztą tutaj zaraz wszystko macie ładnie przygotowane. Proszę bardzo, i macie pokazane na filmie, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć staków złota Oraz pięćdziesiąt dziewięć, bo podzieliłem to równo na pół, więc jesteśmy sześć sztabek złota na stracie. No ale gdybyście chcieli taki osobny odcinek, dajcie oczywiście znać. No a jeżeli chodzi o drop naszych pradawnych zgliszcz, to wyleciały nam ich ponad trzy staki, bo były to trzy staki i dwanaście sztuk, więc mam nadzieję, że wynik wam się podoba. Mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, strzelajcie łapki w górę, komentujcie, subujcie, no i widzimy się w następnym filmie. Siema!